Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Kroket i pierwszy raz albo drugi raz nagrywam ponownie. A nagrywam ponownie dlatego, że nie udało mi się przywitanie, się zacząłem mieszać, bo zaczęli do mnie wypisywać. W każdym razie witam serdecznie, jestem Kroket i widzimy się w kolejnym odcinku z Better Minecraft. Em, zmieniły się shadery, zmieniłem na te, które też były w paczce, lekko inne. Mam wrażenie, że wyglądają troszkę weselej i mogą bardziej pasować do klimatu tej serii. Więc na razie tak zostawię i też lepiej działają. Mamy ziemniaczka, mamy drugiego ziemniaczka. Nie wiem, czy wkładałem te ziemniaczki tam przy was, prawdopodobnie nie. A yy, tak, grałem poza odcinkiem i niestety sporo. Mówię niestety, bo żałuję, że niektórych rzeczy nie było na odcinku, więc mm, tak. Ale mam nagranie z całej mojej podróży. Miała ona być do kopalni i też zdobyłem diamentów więcej. Tak, mam czternaście diamentów, nie wiem, czy tyle mieliśmy, wydawało mi się, że w sumie miałem więcej, ale nieważne. Mamy, co było poza odcinkiem, to w sumie tylko itemy. Udało mi się taki miecz zrobić. Um, tak, nie wiem, czy ja powiedziałem, ale w którymś z rogów będziecie mieli timelapse z całej tej podróży. On będzie chwilę trwać, bo cała podróż trwa czterdzieści pięć minut, um, więc myślę, że sporo. E, I naprawdę znaleźli, znalazłem, o Boże, jakieś ogromne, w ogóle myślałem, że to jest portal do endu już. Możliwe, że to jest. Także śmiesznie. Um, gdzie to jest? To się nazywało coś u mnie. Tu są takie dwie kopalnie. Tu coś i coś dwa to chyba było, że... Aha, wejście do cosiów. Tędy się gdzieś wchodziło właśnie i mm, tutaj na środku, chyba tutaj, jest e, to, o czym mówiłem, że wydawało mi się, że to jest portal do endu. Więc dzisiaj chciałbym dalej zwiedzić. Ale zanim to jeszcze wam pokażę, co się pozmieniało. Czyli udało się właśnie przez tą podróż, to było, mm, właśnie wyglądało jak ten, to zaraz tam wejdziemy, a się tam zmieniło. Um, właśnie w związku z tą podróżą udało mi się e, znaleźć bardzo dużo bookshelfów, przez co mamy kompletny portal do endu i tutaj takie kowadło na półeczce. Możecie powiedzieć, jak wam się podoba ten pokoik. Muszę więcej robić na odcinkach, ale cały ten proces, jak to robiłem, macie cały czas przyspieszony. A przynajmniej mam nadzieję, że pan Kroket o to zadbał, więc mamy taki mieczyk. Ten w ogóle mieczyk był chyba na piętnastym levelu robiony, także fajnie wyszło. Enchant Power jeden. Ciekawe, czy da się jakoś te bookshelfy mocniejsze zrobić. Tu właśnie mam te kowadło, fajnie, bo udało mi się na półeczce je zrobić. Uważam, to wygląda naprawdę fajnie. No tutaj gdzie indziej sobie porobimy różne pokoiki. Na razie to uważam za fajne. No i właśnie problem z podłogą został rozwiązany przez czerwony dywan. Dziękuję, Dominiko, że mi o tym powiedziałaś. Bo to był pomysł właśnie jej.
I czy coś się zmieniło? Właśnie w cholerę itemów mamy, nie? Sorry, będę się wyciszać, ale mam ostatnio, ostatnio, no przez ostatnią chwilę jakiś kaszel. Czy knockback mieliśmy? Nie wiem. Wiem, że coś jeszcze mogłem znaleźć z książek. Feather Falling dwa. Kurczę, to są, no nie wiem, kurczę, bo... I don't know. W każdym razie naprawdę sporo rzeczy znalazłem i to jest fakt. Więc żeby... No, leginsy z tornusami wydaje mi się, że też chyba znalazłem poza. Ale mogę się mylić, bo już nie pamiętam. Grałem to wczoraj? <laughs> Nie no, dwa dni temu. Um, dobra, weźmy sobie jedzonko i wyjdziemy sobie właśnie na tą podróż, pozwiedzać to dalej. E, już z naszym nowym mieczykiem, czyli Fire Aspect jeden, Sharpness trzy i Soul Stealing. Nie wiem, czym jest to Soul Stealing. Wiem, że Sharpness trzy i Fire Aspect jeden mamy na pewno. E, klikając Fire Aspect jeden dostałem takie ten. Nie, dostałem Sharpness dwa, ale miałem książkę Sharpness dwa, więc dałem sobie, połączyłem je i było Sharpness trzy i to chyba też będzie na wideo. Dobra, a co my chcemy jeszcze wziąć? Czy ja bym chciał jakiś łuk? Chciałbym jakiś łuk, bo łuk się, no nie często, ale przydaje. Jest burza, więc możemy iść spać, czyli iść na górę. E, mamy naszą malutką kuchnię, tu dywanik można walnąć, tutaj też dywanik i będzie naprawdę spoczy. Zaczyna to iść naprawdę w przyjemną stronę. Mm. No tylko właśnie żałuję z tym, że nie nagrywałem filmu wtedy, kiedy <laughs> miałem nagrywać. Dobra, zobaczmy nasz miecz. Sprawia się, dobrze. Wyrzućmy sobie, nie potrzebujemy tego. No żałuję, u, ale tęcza. Żałuję, że nie nagrałem e, całego, nagrałem, nie nagrałem odcinka z tego całego procesu. No ale byłem wtedy zajęty i sobie tak trochę po prostu rekreacyjnie w tego Minecrafta zagrałem. E, I, no i trochę pozwiedzałem i stwierdziłem, że już więcej zwiedzać nie będę, i tak zwiedziłem niestety sporo, ale też sporo zostawiłem. E, bo na przykład mamy opuszczone kopalnie i opuszczone kopalnie chyba to jest właśnie coś dwa. Wiedziałem, że zapomnę, czym są te coś, <laughs> ale no nie chciałem się jakoś dłużej zapisywać przy okazji, może taki wiecie. O, ale to studnia jakaś. No myślałem, że tu coś więcej będzie. No tak, tu są jakieś kolejne rzeczy, chyba przez to w ogóle szliśmy. No widzę, w którym kierunku idziemy, no to raczej tak. Co to jest za ziomeczek? To syrena? I nie mówię o tym samochodzie. Dobra, wchodzimy sobie tutaj do tej kopalni. Tak, tu jest wejście do cosiów. Nie pamiętam, jak się tu schodziło, to jest jeszcze kolejna rzecz, ale No i co ja mogę powiedzieć, kurczę. Na razie idziemy, więc za dużo nie ma co do powiedzenia, poza tym, że kurczę, no się jaram, że wreszcie jakiś odcinek z tego będzie, bo trochę e, się opuściłem. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem i to były pochodnie. No trudno. E, niestety będziemy na razie musieli przeżyć bez, no, chyb-, bez, no chyba, że mogę to zniszczyć. Nie, nie, myślałem, że jak to zniszczę, to dostanę i będziemy mieli światło. E, ewentualnie pójdziemy sobie do e, któregoś z cosiów, chyba Cosia dwa, i tam powinny być pochodnie w związku z tym, że to chyba będzie stara kopalnia. Najpierw tak, gdzie jest coś dwa? Coś dwa jest pod nami. Ja wiem, że kopanie w dół nie jest zbyt bezpieczne. O właśnie. E, tak w temacie. <laughs> E, tak, czyli coś dwa to jednak było, było to, co myślałem. Okej. O, tu się wykopywałem na samą górę. To jest też e, warte zaznaczenia. Okej, tu się wspiąłem. E, I pozwólcie, że z, no pewnie zrobię jakieś cięcie, ale idę poszukać węgla na pochodnie. Okej, mamy te pochodnie nareszcie e, i możemy wracać, tylko nie wiem gdzie. To jest problem, że się zgubiłem, no ale możemy sobie po prostu wrócić do cosia naszym, albo możemy tak o zrobić. Tadam. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Aha, tutaj wychodziliśmy. No i świetnie. Mamy taką kopalnię. Bardzo zastanawiam się, czy ona gdzieś nas doprowadzi. Skrzynki, pamiętam, były gdzieś tu, ale niektóre z nich zlutowałem, niektóre zostawiłem. Pytanie e, teraz za sto punktów, gdzie są jakieś, których jeszcze nie widzieliśmy. A tutaj jest jakiś płotek, to go sobie zniszczymy, żeby nam tu dupy nie zawracał. Okej, to jest, to jest genialne, to jest ogromne i jest naprawdę ładne. No tu nie wydaje mi się, żebym był. Może byłem? Nie wydaje mi się. W sensie, no nie wydaje mi się, żebym widział coś takiego dużego, więc raczej nie, to musi być po prostu coś związanego z renderem gry. Chcę zobaczyć tą skrzynkę, co tam jest. Chodźmy najpierw do niej, albo wa- wagonika ze skrzynką. I co mamy? Bread. Mamy glowberries, możemy sobie wziąć. Rope tak naprawdę nie wiem, po co jest. Znaczy podejrzewam. Kolejna rope. Okej. Nie da się tego stakować. Golden apple weźmiemy sobie i ryż. Okej, ryż jest ciekawą rzeczą. Zobaczymy, co z tego zrobimy. Chodźmy w tą stronę. Pewnie tutaj nic nie będzie, ale warto sprawdzić. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Oglądałem sobie wywiad ze Stanowski Pereira, Pereira i myślałem, że to będzie taki bardzo mm, trochę agresywny wywiad. W sensie wiadomo, on będzie taka naparzanka między jednymi a drugimi. No pomimo, że to nie jest taki polityk z politykiem, no to jednak są to, chociaż kto wie, Stanowski tam coś zapowiadał. E, Pomimo tego, że to nie jest jednak na razie polityk z politykiem, to No bałem się, że jednak w związku z tym, że to jest, są jakieś media, ostatnie media nie wyglądają najciekawiej, no to, że to będzie po prostu taka bitka chamska. Jak się okazało, nie. Stanowski uważam bardzo ładnie w niektórych sprawach Pereira zaorał, w niektórych, bo nie lubię gościa, ale uważam też, że Pereira jako tako w niektórych, niektórych, podkreślam, nie we wszystkim, bo cały czas uważam go za osobę, jaką tam go nazwał jakiś inny ziomek na S. Eee, pomimo tego uważam, że naprawdę bardzo dobrze w niektórych momentach wypadł i z niektórymi tematami się zgadzam, głównie to, o czym powiedział um, gdzieś tam przy końcu, że faktycznie jak Stano się go zapytał, to o to, czy, no, czy osoba heteroseksualna i homoseksualna to to samo, e, no to powiedział, znaczy to to samo, o Jezu, przepraszam, to zabrzmiało źle. <laughs> No, czy to jakby są sobie równi, on powiedział, że tak. No i to jest prawda, jakby to jest człowiek po prostu. No ale też zaznaczył, że takie rozpowszechnianie, Jezus Maria, ale to jest wysokie, rozpowszechnianie tego tematu tak trochę na siłę, że patrzcie, akceptujemy i tak dalej, jest już po prostu złe. Trochę tak rozkodowałem to, co miał do powiedzenia. I też mnie denerwuje na przykład, że nie można już się aż tak bardzo swobodnie wypowiedzieć, bo od razu jest to traktowane jako nietolerancja. Także to tak w sumie krótko chciałem powiedzieć coś o tym. Widzowie ze streamów znają raczej, e, powiedzmy, moja, moją opinię na ten temat, bo gdzieś tam czasem się wypowiadam, ale raczej staram się nie poruszać tego tematu. No ale tak już w ramach jakiejkolwiek poruszenia jakiejś rozmowy. Chciałem zobaczyć, co jest na górze. Pewnie jest wyjście, ale chcę zobaczyć. Tak, jest wyjście. Dobra, my nie chcemy wyjść, my chcemy iść do cosia numer dwa. Dobra, ale zobaczmy jeszcze sobie, czy coś tutaj jest wokoło. No, yy, czy coś w sumie chciałem dodać do tego, co powiedziałem? Nie. Ogólnie uważam go za, w sensie Pereira, uważam go za bardzo takiego w złym znaczeniu cwanego człowieka, który, z którym raczej nie chciałbym mieć styczności na co dzień, a nawet jednorazowo raczej bym miał taki nieprzyjemny odrzut co do niego, ale no, zgadzam się w sumie z tym tylko, co powiedział teraz, nie? W sensie to, co ja przytoczyłem. No to się z tym mogę zgodzić jak najbardziej, nie? Ja też miałem zawsze opinię taką szymraną. Niektórzy mogli powiedzieć, że nie akceptuję. Nie, akceptuję, nie akceptuję po prostu spamienia tym wszędzie. Bo ja też mam swoje granice wytrzymałości.
Mm, dobrze, szukamy cosia numer dwa. E, pff, zrąbałem, dobra, ej, chyba aż tak dużo, dużo nie zniszczył. No, filary to się kopalnia powinna zawalić, ale to już pomińmy. Mm, dobra, idziemy w stronę przeciwną w sumie do tego cosia. Mam nadzieję, że jakoś przejdziemy. Albo się uda przejść. Gdzieś tu jest woda nad nami, pod nami, nie wiem. Ała, ała, ała. No, te kopalnie nie chcą się połączyć, czy co? Tak jakby tu połączenia nie było, nie? A ten coś jest chyba po drugiej stronie. Przeszedłbym się tam. Przekopmy się na spokojnie. E, a przynajmniej spróbujmy, bo może się zaraz okaże, że to jest na innym levelu. Mm, także tak, w sumie to był jedyny raz, jak tak specjalnie chyba politykę wrzuciłem w film u mnie albo na kanał. E, jest to wyjątkowa sytuacja, ale chciałem to tak poruszyć. Mm. I tak, co mogę jeszcze powiedzieć? Szykuje się kolejny stream z maszyny, e, tym razem z klasy Intercity, nie Regio. Może niektórym się to podoba, może niektórym nie. W każdym razie mi się podoba, bo lubię, e, chyba to jest niżej, lubię bardzo Intercity jeździć w maszynce. No i będzie to również, niektórzy mogą narzekać, niektórzy nie, mi się tam podoba, to jest najważniejsze. Będzie L zero pięćdziesiąt trzy i będzie E P zero siedem, e, trzysta trzy E, czyli lokomotywka, której nie zobaczymy w SimRailu, bo trzysta trzy E no to nie występuje w SimRailu. Niestety. Oh shit, właśnie chciałem powiedzieć, że no jakoś nigdzie się nie dokopujemy, ale <laughs> śmiesznie, że słyszycie, jak się uciszam, no ale to są dźwięki w Minecrafcie. Dobrze. I gdzieś tu mamy tego naszego cosia. Coś jest jeszcze niżej. Sobie mogę... Oho, dobrze, macie cosia. O, tu skrzynka jest w ogóle, nie widziałem chyba jej. E, jabłuszko weźmiemy sobie. I szczerze, wziąłbym tego zwykłego stone'a. Ja bardzo lubię tego zwykłego stone'a. Em, te skrzynki zlutowałem. Powiem wam, że nie było w nich absolutnie nic ciekawego. Możemy wziąć to ewentualnie. Em, tu Smite, Smite'a zostawiłem i Protection jeden też zostawiłem. I tak naprawdę to, co zwiedziłem, tu coś ja dałem już na samym środku. I teraz pytanie, gdzie byłem, a gdzie nie. Tutaj możemy wejść. Ok, tu jest stone. To sobie stone'a weźmiemy i jabłuszko. Ała. Tu się akurat pali to ognisko, tam się nie paliło. Chodźmy teraz w tamtą stronę. Nie pamiętam, co ja zwiedzałem, więc z wielką chęcią rozwiedzę teraz jeszcze, bo bardzo... Co to jest?
Bardzo ciekawy. Oh shit. O, beczki. Beczek nie zaglądam akurat. Co tu mamy? Coal, no dobrze. Bardzo ładny banner. Swoją drogą, to zniszczymy sobie go. Nie wiem, czy też go nie brałem wcześniej, ale to może z innej sali, okej. Weźmiemy sobie Golden Apple, kolejny Golden Apple. I tutaj co mamy? Mamy chlebek, tu nic nie ma. I w drugim mamy Curse of Vanishing, e, Curse of Vanishing i Saddle. Saddle wezmę i wezmę Iron Pickaxe, bo się może nam przydać. Chodźmy teraz w tamtą stronę. O, właśnie z takich bookshelfów, z takiego, z takiego czegoś wykopywałem po prostu sobie um, te wszystkie. Widzicie? Przepraszam, ale rozproszyło mnie to. Widzicie tego gościa nad nami? Albo pod nami, zaraz zobaczymy. Czy on jest pod nami? On jest pod nami, patrzcie. Ten... Okej, okay, to jest spore. To sobie zaraz pójdziemy. No, nie zdziwiłem się, gdyby to był portal do Endu, ale szczerze byłoby to fajne, bo bardzo nie lubię takiego mozolnego um, latania po te enderperły, ale zobaczymy wszystko zaraz, ja pitole. No ale jak widzicie, po tym tak bookshelfie tak pobrałem. I czy coś będzie? Będzie gdzie indziej, no dobra. A może ja tam byłem na dole i tego nie wiem. To też jest dość możliwe, bo no mówię, troszkę niestety polatałem. Mówię niestety, bo chciałem to na odcinku zrobić, ale byłem zajęty wtedy. Chodźmy w takim razie tam. Tam są jakieś drzwi. Nie kojarzę ich szczerze. Ała. Skrzynka, okej. Wygląda, jakby mnie tu nie było. Bardzo mnie ten fakt cieszy. Tu byłem na pewno, to wiem. Mm. Kolejna skrzynka, złoto. No dobrze, czemu ja wcześniej tego nie brałem? To czuję się, jakby mnie tu... Wow, to dlatego ty tu jesteś. Znaczy, dobra, pewnie się zgliczował po prostu, ale... Ciekawe, co to jest, kurczę. Będę, będę się zastanawiać. No, okej. Dobra, dobrze. <laughs> Ej, aha, i w ogóle stąd chyba wypłynąłem. Którymś razem. Nie ma tu nic więcej. Tak próbuję od dołu podejrzeć, nie? Ale nie wygląda na to niestety. No dobra, chodźmy na górę. Bardzo ładne w ogóle jest te przejście. Przejście czy co? Po prostu jest ładne. Tutaj nic nie ma. Tutaj może być niby. No to chodźmy tu. Okej, tutaj widać, że przechodziłem. Będę disappointed, jeżeli tu będzie wszystko. To, co tylko ja przejrzałem. Wydaje mi się, że powinno być więcej. Wydaje mi się, że powinno być tego więcej. O!
O, enchanting, ale tu byłem, widzę też. A, i stąd te książeczki. Tutaj były książeczki, ja to wszystko powykopywałem. No jest kolejny enchanting, ale uważam, że kolejnego nie potrzebujemy, więc nie wziąłem. Um, Okej, kolejne jakieś takie zejście. Tym razem prowadzące donikąd. Słabo. Mm, dobrze. Dobrze, co tu jeszcze można wykminić? No, cholera jasna, chyba nic. No, tyle co mogliśmy przejrzeć tutaj, to przejrzeliśmy. Um, gdzieś tu się wchodziło do góry. Dobra, weźmy, wykorzystałem po prostu kobla i tyle. Zostawię tu taką dziurę, żebym na wszelki wypadek wiedział, gdzie iść. Te takie bloczki na środku będę próbować wykopywać, bo może się okazywać, że za nimi coś jest. Tam nic nie. Tu, tu pewnie nic nie będzie. Mhm. Kurczę, szkoda, bo miałoby to naprawdę potencjał jakiś na to, żeby to było coś jeszcze. Okej, nie, chyba to nic w ogóle ważnego nie jest. Przelećmy się w taki sposób. Gdzie my byliśmy? Byliśmy tu. Wyszliśmy wyżej. Tu w ogóle lawa wypływa. Patrzcie, że jak to się zlagowało. Ta lawa po prostu nie... Nie... Oj, no to nie wiem, co było gorsze, udusić się tu niż w tej pajęczynie. Uwolnij mnie. Zjedzmy sobie, bo mamy jakoś absurdalnie mało życia. Mm, no, niszcz to. Okej. No dobra, przepłyńmy się w taki sposób. No najwidoczniej nie jest twierdza taka, jaką bym chciał. No ale jest pokaźna. Co to jest? Chyba wiem, co to będzie. Mhm. Że którejś, właśnie myślałem o tym, że to będzie to miejsce. Że Randall w ogóle jest tu zarąbiście zaprojektowany. No ale mm, niestety, szanowni państwo, nic poza tym, co właśnie zwiedziliśmy, raczej tu nie ma. Także mm, ja myślę, że zrobimy sobie takiego ultra szybkiego timelapsa i widzimy się w bazie i wejdziemy sobie do Netheru. Zbudujemy portal do Netheru i tam po prostu wejdziemy. Także panie Krokiet, poproszę troszkę zmęczonego, ale timelapsa, gdzie jest baza? Tam jest baza. No to musimy się wykopać. O oh, Jesus.
Witamy w bazie. O, jejku, jejku. Tak, portal Netheru najpierw trzeba, trzeba zrobić. Czy my coś w ogóle jakoś cennego zdobyliśmy? No żelazo to jest dla mnie w sumie jedna z cenniejszych rzeczy. Um, tak, porobiłem w ogóle tu skrzynki. Nie wiem, czy to z wami robiłem, czy nie. E, możliwe. W każdym razie tak, liny, kolejne siodła. Git. E, no, miejsca nie mamy, dlatego musimy zrobić wielką skrzynkarnię, na której nie będzie na razie segregowania. Segregowanie zrobimy sobie kiedy indziej. E, trzeba to po prostu na chama to powrzucać, ale obecna, obe, obe, w obecnej chwili interesuje nas obsydian. I idziemy na dół i, i zrobimy sobie kolejny pokoik w naszym korytarzyku odbijający na portal do Netheru. Także panie Krokecie, poproszę o timelapse. Wiecie, co mnie zastanowiło? Muszę to sprawdzić. Nie mam tu craftingu, już nie. Chodźmy na górę zobaczyć, czy da się zrobić obsydianowe schody. To może być absurd, ale to jest Better Minecraft. Nie. Da się coś z obsydianu w ogóle zrobić? Obsi... Obsidian Brick Stairs. A jak się robi Obsidian Brick? Oh shit, czyli da się. Okej, to jest fajne. Um, a tak szybko, jak jakbym miał wytłumaczyć wam kontekst, czemu nad tym się zastanawiam. Otóż mamy taki pokoik. No i chciałem zrobić tak, żeby po prostu mm, było to udekorowane w netherowych rzeczach, właśnie netherrack i te sprawy. Um, także no. Na razie nic tu więcej robić nie będę. W ogóle ile tej... What the fuck? What the fuck? W sensie wygląda to niesamowicie, że tak dużo z tego można zrobić. E, spróbujemy to wykorzystać, jak nie, to nie. Ale tak, y, mamy portal Netheru. Ten pokoik będzie ozdobiony w Nether, no czyli w, wiadomo, w te netherracki, w jakieś netherbricki oraz obsydianowe rzeczy, jak tam się okazuje można. Um, które można mieć zrobione. Także szukamy zapalniczki i idziemy to odpalać, bo mnie bardzo ciekawi, jak Nether wygląda. I jeżeli będzie normalnie wyglądać, to spoko, jeżeli będzie inaczej, to też spoko.
Także cyk, flint and steel. Flint i stal. Mm, musimy to jak najszybciej. Kurde, denerwuje mnie to trochę te, ale ja muszę się nauczyć normalnie chodzić. Dobra, cyk. U ja pitole. Ale to dobrze wygląda. Dobra, wsiadamy tu od razu, zobaczymy, czy się wywali nagrywanie, czy co. Dawaj, dawaj. No i? Enter the Nether, what the fuck, czy to jest twierdza? Ja pitole. To jest chyba twierdza. Właśnie dostałem dwa osiągnięcia, gdy normalnie się dostaje jedno. Nie podoba mi się fakt natężenia tego wszystkiego. O nie, i strzał. What the fuck? Czemu tak ostro od razu? Ała, dobra. Wiecie co? Yy, mm, that's it kinda too hot. Także ja spieprzam stąd. Dawaj. What the fuck? Co to było? Um, no dobra. Zastanawiam mnie, skąd tu się wziął ten ogień. Mm, no dobrze. I guess jest tam źle. Musimy chyba troszkę bardziej się przygotować. Nie, że nie wytrzymałbym, bo pewnie bym jakoś dał sobie radę, jednakże nie chcę niepotrzebnie ryzykować swoich rzeczów. Oj, jeez, dobra. Mamy skrzyneczki. No i nie wiem, czy ja tu na razie tu postawiam, nie? Tego już nie potrzebujemy, co było poza odcinkiem, bo mniej więcej wiecie. I robimy dalej syf w skrzynkach. Te skrzynki po prostu którymś razem wszystkie przełożę. Loink, loink, loink. Czy coś jeszcze potrzebujemy? Nie. Um, dobra. I guess. trzydzieści jeden minut odcinka, przynajmniej mojego z nagrywaniem, więc nie wiem, jak to wyszło. I też nie mam za dużo czasu, więc pozwólcie, że ja sobie w tym momencie skończę gadankę. Em, zrobię wam teraz jeszcze krótkiego timelapsa już na koniec z budowy pokoiku netherowego. No a na razie wam raz jeszcze dziękuję za oglądanie tego filmu. Widzimy się w następnym z Better Minecraft, albo na następnym streamie, który jak zwykle, albo na streamie, który jak zwykle nie wiem, z czego będzie i nie wiem, kiedy będzie. Em, czy ja mam jeszcze coś do dodania? Tak, bardzo lubię tą serię i mam nadzieję, że będzie długo trwać, jednakże po prostu dzisiaj jakoś siły nie mam, plus goni mnie trochę czas, bo noc, e, chciałbym się jednak wyspać. Więc, ym, naprawdę szybciutko spróbuję ten pokoik zrobić, pokażę wam to w, tam, w timelapsie, no i ewentualnie szybko złożyć w całość w formie montażu. Bez przedłużania, dziękuję i widzimy się w następnym filmie. Dobranoc, miłego dnia, cześć, cześć, do usłyszenia.